Siemandero, to jest Miki kropka P L.
Siemanko!
Chodź za mną, chodź, chodź tu, tu, naciśnij.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Tu, dobra, elo.
Tu, tutaj.
Elo.
Naciśnij ten, to, to, o to naciśnij, to naciśnij, to.
Gdzie mam nacisnąć? Co?
To, nacisłeś?
Czekaj, bo ja mam takie lagi, że...
Jeszcze widzę i go wracać.
Tu? Na tego gościa?
Tak, naciśnij. Tak, idź na play teraz, chodźmy na play.
Idę, idę, idę.
O, i chodź.
No.
Feed the game i teraz nas powinno przenieść. Feed the game. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Akacjowe drzewa są!
Co? Ej, ja mam diamentowy miecz!
Ja też. I zbroję nawet.
Kuba, Kuba, gdzie jesteś? Jesteś koło mnie!
O! Cześć! Idziemy. Drzewo prędko, nie ma materiałów.
Ej, Kuba!
Co?
A ja, ej, a przede mną co jest? Przepaść?
Chwila, już ci mówię. Nie, ty jesteś dobrze. Ja spra- Chcesz...
Ło, mam diamentową klatę! Ej, mam stone'a, Kuba, mam stone'a!
A ja już... Dobrze, to idź do mnie.
Dobra, idę.
Ja już zbieram drewno. Zobacz na mnie, ja mam klatę i spodnie.
Gdzie jesteś?
Diamentowym.
Bloki podwinął.
Dobrze idzie. Tutaj, dobrze. Popatrz troszkę wyżej, wyżej popatrz. Głową. O.
Jesteś, Kuba, buduj się do mnie.
Dobra, buduję się. Tylko reklamy mi głupia.
Ty masz prawie cały diamentowy set. Halo? Budujesz się?
Już, już. Idę budować się, mam cztery deski. Tylko. Elo się Mandelo, elo się Mandelo. Masz jeszcze troszkę więcej kobla? Jest, masz shifta.
Co?
Chwila, bo... Chodź, chodź tu, odwróć się, odwróć. O, widzisz?
No elo!
Widzisz? I...
Mogę, powie, pamiętaj, że diamentowy miecz. Kuba, ej, gdzie jest dróżka? Bo, ja, bo mi bloki zni- znikły.
Co? Dobra, to ja zbieram już drewno bardziej.
Chodź do mnie.
Już, tylko muszę, nie mam materiałów.
Je- Jedzonko bierzemy. Zniszczymy tą grę.
Zniszczymy razem.
Co?
Zniszczymy razem tą grę.
No chodź tutaj na moją wyspę. To jest nasza wyspa. Zrób, zro, zrobimy mury teraz.
To lub już pomalutku, ja już tu muszę wszystko. Chcesz żelazną klatę?
Yy, nie mam diamentową.
O.
W końcu możemy... A ty nagrywasz?
Czy tak?
Mhm. Dobra, ja buduję takie mury. No.
Halo, a ty dobuduj mi tu.
Co?
Dobuduj mi, bo ja nie mam jak się do ciebie dostać, a ja mam...
A ja nie mam... Yy, ty, dobra, czekaj. Dobra. Już.
Bo ja przez przypadek craftingi zrobiłem.
Ma, masz jedno drewno. <laughs> Czekaj, bo ja jestem... Tu?
I shift. I shift jeszcze. Nie macie jeszcze jednego?
Przeskocz, Kuba, przeskocz to.
Ja się boję.
Dobra, przeskocz. Zaczekaj, ja te...
Jeszcze jeden blok.
Już. Gdzie?
A ja zginąłem!
Widzę, ja, ja za tobą spadam.
Dobrze.
Spadłem. <laughs>
Oj, widzę cię, widzę, chodź. Jeszcze raz, okej? Bo spadłem przez przypadek. Chodź. Chodź, wąsaty przyjacielu.
No.
Chodź, wąsaty przyjacielu.
Gdzie jesteś?
Za tobą, tu, tutaj, patrz.
Kuba, zaczekaj, ja idę y, umyć zęby.
Dobra, to stopa robię.
Dwadzieścia dwie już.
Jeden. Ludzie, już zaczynamy. Już się odrodzimy.
dziewiętnaście, osiemnaście.
Już.
Kuba, napisz coś.
Dobra, pauzę, bo trzynaście sekund zostało. Pauza. No i zaczynamy grę. No i zaczynamy, zaczynamy. To jest ta fajna, to są te duże wyspy.
Widzę, teraz napisać k.
K.
Ej, Kuba, jesteś koło mnie?
Nie wiem, zobaczmy. Dobra, ja nic nie mam. Muszę otworzyć skrzynkę jakąś. O, mam diamentowy hełm.
A ja nic nie mam.
I budki.
Ej, mam diamentową siekierę i diamentową zbroję prawie.
A ja mam budki i hełm. Brakuje mi spodnie i to. A tą skrzynkę?
Kuba, yy, chodź na moją wyspę, nie wiem.
Co? Ale o, wygenerowało mi się. Ale lagły.
A mi się nic nie generuje.
Mi się też teraz nie chce. Chodź w ścianę, to ci powinno...
Wow, mam sandstone, ale nie wiem, w którą stronę ty iść.
Ja już właśnie patrzę. E, a odwróć... A, a ty masz shifta teraz?
Tak?
Ej, to jesteśmy tu! Widzisz? Tym co?
Ty też masz shifta? Ja podskakuję.
Ja też. Widzisz?
Ja, po, ja podskakuję, a ty?
Ja też.
Nie, to nie jesteśmy koło siebie, bo gościu koło mnie na shifcie jest tylko. Stoi teraz na shifcie, ty też stoisz?
A ja, a ja teraz jak ma jestem?
Zaczekaj. Yy, jaki ty ma... Zaczekaj, szkoda, że się nie da przybliżyć. Zaczekaj. Pójdę do niego i najwyżej go zabiję. To mi powie szybko, że to... O, wygenerowało mi się w końcu.
A, a kładzie teraz jakiś... A ja spadłem! Przecież miałem pokazanego shifta!
Koło mnie spadłeś?
Przecież ja miałem shifta!
Śnieżny pan was killet by void.
No właśnie, ja miałem...
Kuba! To, to zaczekaj, ja też zginę dla ciebie. Robię to dla ciebie, przyjacielu.
A ja miałem shifta.
Tylko,
Bo halo, Mikołaj, nikt do mnie nie idzie, będzie mówić, tak? Będziesz mi mówić?
tylko że zaczekaj, a ty, ej, a idź na, zaczekaj, a na której ty jesteś wyspie?
Na takiej, nie wiem jak ci to określić.
Zaczekaj, jestem w środku bałwana tego.
Zakładam zbroję. Zakładam zbroję teraz, tak ci mogę jedynie powiedzieć.
Zakładasz zbroję, ja cię zobaczę.
Mam diamentowy mieczyk, ale diamentowy.
Jaki? Hmm. Chyba cię widzę. Mm, zaczekaj.
O, ja też drewno niszczę.
Y, buduje się ktoś do ciebie. Jaki, jaki gościu żółtej yy, yy, ty pchnie drzewo, bo się chce do ciebie budować. G S trzysta sześćdziesiąt dwa.
O lodzie ty.
Jest blisko od siebie, jest blisko od siebie. Podchodzę.
Dobra, mam diamentowy mieczyk.
Napisz, na której jesteś. Mm.
Nie, nie, do mnie nikt nie idzie.
G S trzysta sześćdziesiąt dwa to nie jesteś ty, to idę po drugą stronę. Dobra, jestem... Mm. Nie drzyjcie się.
A ja już tu idę na inną wyspę.
Zaczekaj, idź na środek najlepiej, dobra?
Właśnie widzisz, jak się buduje?
Idź do G S trzysta sześćdziesiąt dwa, dobra?
A ja nikogo nie widzę.
A napisz coś.
Napiszę, że by. By napiszę. By napisałem.
Dobra, Kuba, dobra, y, naciśnij portal, Kuba, naciśnij portal, to się cofniemy.
Nie, bo ja nie mam. To właśnie już na...
To chłop naciśnij.
Nie, to...
Ja jestem, ja jestem na spawnie.
To chwila. W tym momencie zakończymy grę, bo, bo już jest siedem minut, więc osiem minut, więc na razie i cześć. Zaraz nagrywam kolejny, więc nara.
Na razie, El Prezydento i nasz. I dawajcie łapki w górę. Cześć!
A ja znowu coś hardkorowego zginę na końcu odcinka.